W średniowieczu uczono, że Ziemia jest centrum wszystkiego. Słońce wschodzi i zachodzi, gwiazdy krążą po kryształowych sferach, a człowiek stoi w samym sercu stworzenia. A jednak pewnego dnia kanonik z Warmii, lekarz i ekonomista, a przy okazji pasjonat astronomii, odważył się zadać pytanie, którego unikano. Co, jeśli to nie Słońce krąży wokół Ziemi, tylko Ziemia wokół Słońca? Nazywał się Mikołaj Kopernik i ta jedna myśl wystarczyła, by poruszyć wyobraźnię całej Europy. Kopernik urodził się w 1473 roku w Toruniu, w mieście handlującym na Wiśle, gdzie spotykały się języki i zwyczaje. Dorastał w rzeczywistości, w której druk był nowością, a dalekomorskie wyprawy poszerzały mapy świata z miesiąca na miesiąc. Gdy jako młodzieniec trafił na Akademię Krakowską, zetknął się z matematyką, astronomią i astronomicznymi tablicami, które pozwalały przewidywać zaćmienia i położenia planet. Potem ruszył do Włoch. Do Bolonii po prawo, do Padwy po medycynę, a do Ferrary po dyplom doktora prawa kanonicznego. Był człowiekiem renesansu, biegle posługiwał się łaciną, znał polski i niemiecki, uczył się greki. Uczył się nie po to, żeby błyszczeć na salonach, ale żeby rozumieć, liczyć i rządzić sprawami publicznymi. Po powrocie na Warmię został kanonikiem fromborskiej kapituły. Nie był księdzem parafianinem, był urzędnikiem i uczonym odpowiedzialnym za majątek i administrację diecezji. Leczył chorych, dbał o finanse, pisał raporty i listy. W czasie wojny Polski z Zakonem Krzyżackim kierował obroną zamków w Olsztynie. Właśnie tam, na murze jednego z krużganków, wyrysował wielką linię, tablicę astronomiczną, która pozwalała śledzić bieg Słońca w pobliżu równonocy. To proste narzędzie do precyzyjnych pomiarów, znak, że dla niego niebo było laboratorium, a mury wielką tablicą do obliczeń. Żeby zrozumieć, dlaczego idea Kopernika była rewolucją, trzeba wrócić do szkoły, w której wciąż królował Ptolemeusz. Od czasów starożytnych wiedziano, że Ziemia jest kulą. Ale w systemie Ptolemeusza Ziemia pozostawała nieruchoma w centrum, a planety i Słońce krążyły wokół niej po okręgach. Ponieważ jednak ruchy na niebie nie wyglądały idealnie gładko, wprowadzano dodatkowe małe kółka, tak zwane epicykle. Działało to całkiem przyzwoicie. Można było przewidywać położenia planet, ale kosztem narastającej złożoności. Kopernik, jak wielu przed nim, znał te obliczenia i wiedział, gdzie zgrzytają.
Jego pytanie brzmiało, czy nie prościej uznać, że w centrum znajduje się Słońce? Jeśli Ziemia obraca się wokół własnej osi, tłumaczymy dzień i noc. Jeśli Ziemia obiega Słońce raz do roku, nie musimy już popychać Słońca po niebie. A cofanie się Marsa na tle gwiazd? To tylko złudzenie. Gdy nasza planeta, krążąca po mniejszej orbicie, wyprzedza Marsa, linia naszego patrzenia na chwilę zmienia kierunek, jakby Mars zawracał. Proste, eleganckie, a przede wszystkim zgodne z liczbami. Około 1510 roku Kopernik spisał zarys swojej teorii w krótkim traktacie, który krążył wśród zaufanych przyjaciół. Ten zarys nazywamy Commentariolus. Nie było tam fajerwerków literackich, tylko jasna geometria i rozpisane koncentrycznie orbity planet wokół Słońca. Kopernik nie miał teleskopu. Pracował z pomocą prętów pomiarowych, kwadrantów, astrolabiów. Ważniejsza od instrumentów była cierpliwość i umiejętność liczenia. Noc po nocy, rok po roku nanosił punkty, sprawdzał tablice, porównywał z tym, co widzą oczy. W jego systemie Ziemia wykonuje trzy ruchy. Pierwszy, codzienny obrót wokół własnej osi, wyjaśnia dzień i noc oraz pozorny ruch całego nieboskłonu. Drugi, roczny obieg wokół Słońca odpowiada za zmiany położenia Słońca na tle gwiazd i pory roku. Trzeci, powolne kołysanie osi, czyli precesja, tłumaczy, dlaczego w długiej skali przesuwają się punkty równonocy. Te trzy ruchy składają się na świat elegancki, w którym wiele zjawisk przestaje być łamigłówką. Planety nie muszą już wykonywać dziwnych pętli, Słońce nie musi przebywać dookoła nas, a gwiazdy nie muszą siedzieć na twardej sferze. Zaczynamy rozumieć, że niebo jest przestrzenią. Kopernik był jednak ostrożny. Dobrze wiedział, że jego propozycja uderza w przyzwyczajenia całych pokoleń. Wciąż używał okręgów i epicykli, nie dlatego, że nie znał innej geometrii, lecz dlatego, że w świecie, w którym koło uchodziło za figurę doskonałą, jego matematyka była wciąż najporęczniejszym narzędziem. Elipsy Keplera nadejdą dopiero kilka dekad później. On sam wracał do obliczeń, poprawiał tabele, porządkował rozdziały. Czekał. Decydujący impuls przyszedł wraz z młodym astronomem Joachimem Retykiem. Retyk przyjechał do Fromborka, zobaczył rękopisy i zrozumiał, że trzyma w rękach przełom. To on namówił Kopernika, by książkę wydać. To on wydał wstępną zapowiedź, małą broszurę, która rozbudziła ciekawość uczonych. W końcu rękopis trafił do Norymbergi, do drukarza Johannesa Petrejusza. W 1543 roku ukazało się dzieło życia Kopernika De Revolutionibus Orbium Coelestium, o obrotach sfer niebieskich.
Na początku tomu znalazła się przedmowa, która nie była autorstwa Kopernika. Napisał ją teolog Andreas Osiander i, co ważne, napisał tak, jakby heliocentryzm był tylko wygodną hipotezą służącą obliczeniom, a nie opisem rzeczywistości. Ten zabieg miał osłonić książkę przed debatą teologiczną i polityczną. Oczekiwana legenda mówi, że Kopernik trzymał pierwszy egzemplarz w rękach na łożu śmierci. Czy tak było, nie wiemy. Wiemy, że książka ukazała się i zaczęła cicho pracować w umysłach. Świat nie zmienił się w jeden dzień. Uczeni dyskutowali i spierali się. Wśród zarzutów padało pytanie, jeśli Ziemia się porusza, czemu nie spada z niej powietrze i ludzie? Jak to możliwe, że nie czujemy ruchu? Kopernik odpowiadał matematyką, ale potrzebne były kolejne kroki. Tycho Brahe zbudował obserwatorium i wykonał niezwykle dokładne pomiary pozycji planet. Kepler, korzystając z tych liczb, odkrył, że orbity są elipsami, a każda planeta porusza się szybciej, gdy jest bliżej Słońca, wolniej, gdy jest dalej. Galileusz skierował teleskop na niebo i zobaczył księżyce Jowisza oraz fazy Wenus, zjawiska zgodne z heliocentryzmem. Wreszcie Newton połączył wszystko jednym prawem grawitacji, tłumacząc, dlaczego planety w ogóle krążą. Rewolucja kopernikańska trwała kilkadziesiąt lat i była dziełem wielu rąk, ale zaczęła się od odważnego pytania jednego człowieka. W tym czasie Kopernik był nie tylko astronomem, sprawnie zarządzał majątkiem kapituły, pisał traktaty ekonomiczne. W rozprawie o monecie opisał zjawisko, które dziś znamy jako wypieranie lepszej monety przez gorszą. Jeżeli w obiegu funkcjonują dwie monety o tej samej wartości nominalnej, lecz różnej zawartości kruszcu, ludzie skłonni są gromadzić tę lepszą, a płacić gorszą. Nie był to tylko teoretyczny esej, to była odpowiedź na realny problem inflacji i chaosu monetarnego. Jako lekarz dbał o zdrowie duchowieństwa i mieszkańców Warmii. Jako tłumacz przekładał poezję z greki. Był kartografem, który potrafił sporządzać mapy i orientować się w terenie. To wszystko nie przeszkadzało mu prowadzić obserwacji. Wieczory były dla nieba, dni dla pracy urzędowej. I może właśnie dlatego jego książka nie jest łatwym manifestem, tylko gęstym od wzorów i argumentów traktatem. Matematyka jest pisana dla matematyków, tak brzmi zdanie z przedmowy, które oddaje jego styl. Przez stulecia nie wiedziano dokładnie, gdzie spoczywa Kopernik.
W katedrze fromborskiej pochowano wielu kanoników, nagrobki niszczały, napisy zanikały. Dopiero w XX wieku, po długich poszukiwaniach, archeolodzy natrafili na szczątki, które mogły należeć do uczonego. Z pomocą przyszła współczesna nauka. Porównano DNA kości z materiałem biologicznym znalezionym we włosach pozostawionych między kartami jego ksiąg. Zrekonstruowano też wygląd twarzy na podstawie czaszki. Dzięki temu mogliśmy spojrzeć na niego niemal jak na współczesne zdjęcie. W 2010 roku odbył się uroczysty pochówek z imieniem i nazwiskiem, z pewnością, że żegnamy człowieka, który poruszył naszą wyobraźnię. W polskiej kulturze najsłynniejszym obrazem Kopernika jest płótno Jana Matejki Astronom Kopernik, czyli rozmowa z Bogiem. Artysta ukazał uczonego na wieży fromborskiej w chwili olśnienia, z ręką wyciągniętą ku niebu. To symboliczna scena, w której nauka i religia nie stoją naprzeciw siebie, lecz łączą się w zachwycie nad porządkiem wszechświata. Ten obraz współtworzył legendę Kopernika, człowieka skromnego i spokojnego, ale obdarzonego szaloną odwagą myślenia. Wokół Kopernika narosło wiele mitów. Część z nich jest zrozumiała, bo prosta opowieść łatwiej zapada w pamięć niż złożona historia. Mówi się na przykład, że Kopernik odkrył, że Ziemia jest okrągła. To nieporozumienie. Kulistość Ziemi znana już w starożytności. Eratostenes potrafił nawet zaskakująco dobrze oszacować jej obwód. Oryginalność Kopernika polegała na czym innym, na przesunięciu punktu widzenia i konsekwentnym pokazaniu, że Ziemia się porusza. Mówi się też, że jego teoria w mgnieniu oka obaliła dawny obraz świata. To również legenda. W rzeczywistości wiele uczelni jeszcze długo uczyło systemu Ptolemeusa, a dzieło Kopernika trafiło w 1616 roku na indeks ksiąg zakazanych z adnotacją do poprawy. Spór był realny, ale rozstrzygnęły go nie edykty, tylko liczby, teleskopy i coraz lepsze obliczenia. Kopernik nie zrezygnował z epicykli. W jego modelu wciąż pojawiają się koła na kołach, ale w znacznie mniejszej liczbie i z inną funkcją niż u Ptolemeusza. Utrzymywał okręgi także z powodów filozoficznych. Koło uważano za figurę doskonałą, odpowiednią dla niebiańskich ruchów. Dopiero Kepler przełamał tę estetyczną barierę i pokazał, że przyroda wybiera elipsę. Wbrew obiegowym opiniom, Kopernik nie udowodnił swojej teorii jednym efektem, raczej stworzył ramę, w której to, co obserwujemy, stało się łatwiejsze do zrozumienia. Jego intuicja co do rozmiarów kosmosu była zdumiewająco trafna. Skoro Ziemia się porusza, gwiazdy powinny wykazywać drobne wahania położenia na niebie, zjawisko paralaksy.
Kopernik stwierdził, że nie widzimy tego z prostego powodu. Gwiazdy są tak daleko, że zmiany są zbyt małe dla oka i ówczesnych instrumentów. Miał rację. Pierwsze pomiary paralaksy wykonano dopiero w XIX wieku, gdy teleskopy i techniki obserwacyjne stały się dużo dokładniejsze. Był też autorem rozprawy o reformie monetarnej. Pieniądz, mówił, jest narzędziem zaufania i miary. Jeśli miesza się jego jakość, gospodarka zaczyna się chwiać. Zasada, którą opisał, będzie później kojarzona z nazwiskiem Greshama, ale źródłowy sens pozostaje ten sam. Gorszy pieniądz wypiera lepszy. To pokazuje, jak szerokie były jego zainteresowania i jak bardzo był zakorzeniony w sprawach praktycznych. Nie żył w wieży z kości słoniowej. Żył między ludźmi, leczył, negocjował, zarządzał, a wieczorami liczył gwiazdy. Prywatnie był skromny i powściągliwy. Nie szukał sporów. W listach bywa ironiczny, ale nigdy złośliwy. Cenił porządek w rachunkach i elegancję rozumowania. Wolał ciszę warsztatu od huku debat. Może dlatego publikował tak późno. Nie z tchórzostwa, lecz z potrzeby, by przedstawić rzecz możliwie najdokładniej. Z perspektywy czasu widać, że jego dzieło nie było samotną wyspą. Powstało w świecie, który dojrzewał do zmiany. Druk przyspieszał obieg idei, żegluga rozszerzała horyzonty, a matematyka stawała się wspólnym językiem uczonych. Ale to właśnie jego zdanie, spójrzmy inaczej, otworzyło drzwi. Po nim przyszli Brahe, Kepler, Galileusz, Newton. Razem przekształcili nie tylko astronomię, lecz także filozofię i teologię. Człowiek przestał widzieć siebie jako centrum, a zaczął rozumieć, że jest częścią większej całości. I paradoksalnie właśnie to dodało mu odwagi. Skoro nie jesteśmy w środku, możemy i musimy poznawać. Kiedy myślimy o Koperniku, często widzimy obraz Matejki, człowieka na wieży zapatrzonego w gwiazdy. Ten obraz jest symboliczny, ale trafny. Kopernik naprawdę prowadził długą rozmowę z niebem. Pytał o porządek w ruchach, o prostotę, o piękno matematycznych wzorów. Nie miał teleskopu, satelitów ani komputerów. Miał uparte spojrzenie, warsztat, kilka prostych przyrządów i przekonanie, że prawda musi się zgadzać z liczbami. Tym właśnie wygrał. Dziś jego nazwisko stało się symbolem intelektualnej odwagi. Uczymy się o nim w szkołach, oglądamy jego portrety w muzeach, odwiedzamy Frombork i Toruń. Ale najcenniejsze, co zostawił, to nie nazwisko w podręczniku, tylko metoda. Zadawaj proste pytania, licz dokładnie, sprawdzaj cierpliwie, a kiedy wszystko się zgadza, mów głośno, nawet jeśli to, co mówisz, przewraca do góry nogami przyzwyczajenia. Historia Kopernika przypomina, że nauka nie musi odbierać światu tajemnicy. Przeciwnie, ona uczy nas zadawać lepsze pytania i układać odpowiedzi w spójną całość.
Zamiast siedzieć na tronie w centrum kosmosu, stoimy na małej planecie, która krąży wokół przeciętnej gwiazdy w jednej z wielu galaktyk. A jednak dzięki temu widzimy dalej niż kiedykolwiek. Bo kiedy przestajesz być pępkiem świata, wreszcie możesz się rozejrzeć. Mikołaj Kopernik nie wstrzymał dosłownie słońca ani nie pchnął ziemią dłonią, ale zatrzymał pewien sposób myślenia i ruszył naszą wyobraźnię. Pokazał, że czasem najbardziej rewolucyjny jest najprostszy gest – odsunąć się krok od mapy i zapytać, a co, jeśli wszystko wygląda inaczej? Dzięki temu pytaniu całe pokolenia uczonych znalazły odwagę, by wyjść na dach, spojrzeć w niebo i zacząć liczyć od nowa. I może to jest największa lekcja z jego życia. Nie potrzeba wielkich słów, żeby zmienić świat. Wystarczy odrobina pokory wobec liczb, cierpliwość w obserwowaniu i gotowość, by odwrócić mapę. Kopernik to zrobił. My możemy zrobić to samo w każdej dziedzinie, którą próbujemy zrozumieć. Dziękuję, że poszliście dziś razem w tę podróż. Jeśli ta opowieść sprawiła, że chcecie spojrzeć w niebo i zadać własne pytania, to znaczy, że Kopernik wciąż działa, wciąż wstrzymuje w nas utarte myśle i porusza ciekawość. I oby to się nigdy nie zatrzymało.